Wakacje artystyczne. Ośrodek wypoczynkowy Komandor nad morzem. Pogorzelica. Okolice jeziora Niechorze. Ośrodek w lesie 3,5 hektara. Mieszkać będziemy w domkach typu studio z łazienkami. Sale do prób i imprez. Wydzielona plaża. Dwa boiska do gry w piłkę. Termin 23 lipca, 5 sierpnia. Dzieci wiele się uczą i świetnie bawią przez cały dzień. W programie zajęcia artystyczne. Teatralne, drama, animacje tkaniną, charakteryzacja, taneczne, filmowe, muzyczne, wokalne, plastyka teatralna, szermierka i inne. Podczas wyjazdu powstaje wielkie widowisko plenerowe, w którym grają wszyscy uczestnicy. Oprócz tego wycieczka krajoznawcza, rejs statkiem, plażowanie, ogniska, dyskoteki, koncerty, gry terenowe, bale przebierańców i kto wie co jeszcze. Wychowawcami i prowadzącymi zajęcia są artyści, fachowcy, na co dzień pracujący z dziećmi i młodzieżą.